No, synku, powiem ci, że teraz to ja odżyję. Lubowiecka się wyprowadza.
Mamo, ja tu pracuję. Dobrze, przepraszam. Jaka Lubowiecka?
No, ta z góry. No ta, co jej Katarynkę ze strychu buchnąłeś.
Mamo, ja nikomu w życiu niczego nie buchnąłem. Jaką Katarynkę?
No, Prusa. Czytałeś potem pod kołdrą nocami.
Z 10 lat może miałem. Boże, jaka to piękna nowela. <laughs> Lektura. O czym my tu rozmawiamy? O Katarynce?
No, o Lubowieckiej, że się wyprowadza. Właśnie jej ten twój Dream Team kredyt daje na mieszkanie. Apartament ponoć.
Gdzie się wyprowadza?
A diabli wiedzą. Byle dalej ode mnie. Przez 50 lat mi tyle krwi napsuła, że idioty to mi do tej pory nawet nie oddała.
Jakiego idioty?
No synku, a kto napisał idiotę?
No,
Żeby dyrektor banku nie wiedział, że Dostojewski.
Dostojewski, no przecież wiedziałem. Fiodor.
Ale to jest moja wina, że cię wśród takich sąsiadów chowałam. A pamiętasz, jak naszego Brutusa tym swoim wyżłem, tym Melchiorem szczuła?
Jakiego Brutusa?
No kota naszego. Ale to możesz nie pamiętać, bo ty 2 lata miałeś, jak zmarł był ze starości. No ale już nam nie będziesz czuła.
No nie będziesz czuła, bo zmarł był.
To przez nią. To bardzo wrażliwy kot był.
Kredyt został przyznany, wystarczy tylko podpisać tu i tu.
Tak, oczywiście możecie się państwo jeszcze zastanowić. Zmiana mieszkania to jest jednak ważna życiowa decyzja.
My się jeszcze trochę zastanowimy, prawda?
Mowy nie ma postanowione. Ja dnia obok tej wiedźmy Kornelii nie wytrzymam. 50 lat koło niej się męczyłam i starczy. Nerwy zszargane.
No ale co ona ci takiego zrobiła?
Ty się jeszcze pytasz. A chociażby jak ten jej ancymonek Katarynkę ze strychu podprowadził.
Dobrze, dobrze, kiedy to było, a kota ciągle jej szczułaś.
Zapomniałeś już, co to był za kot? Na jego widok to nasz Melchiorek biedny pod kanapę się chował. A idioty to mi do tej pory nie oddała. Koniec. Bierzemy ten hipoteczny i żegnam wielmożną panią.
A moje gołębie?
O, Dusia.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dobry.
Ja przyszłam panu oddać ten długopis, co pożyczyłam.
Okej, przydał się?
Nie, szybko się wypisał.
Oj.
To dlatego jesteś smutna?
Nie, bo Weronika przeniosła się do innej szkoły.
To była twoja najlepsza koleżanka?
Najgorsza. Nie znosiłyśmy się. Ja ją nazywałam Patyczaka, a ona mnie Wiewióra. Jeszcze Damianowi się podobała. No to ciągle się żarłyśmy.
No to powinnaś się cieszyć.
Nie, bo teraz bez niej to będzie tak nudno.
Dziękujemy bardzo, do widzenia.
Do widzenia.
Lubowiecka, wyprowadzasz się?
Moja sprawa. Będę chciała, to się wyprowadzę.
Tylko mi najpierw idiota oddaj.
Czy ja dobrze słyszę? Kto komu?
No, ty mi, ty mi.
O nie, się z domu nie ruszę, dopóki to ty mi idioty nie oddasz.
Tak?
A tak?
Czyli nie wyprowadzasz się?
Nie. Idiota najpierw oddaj, to potem. I Katarynkę jeszcze, co mi twój Ancymon ze strychu wyniósł. O, ten co tu stoi.
Ty mi lepiej za Brutusa zwróć. Za jego nerwy zszargane.
Czyli nie chcesz, żebym się wyprowadziła?
Nie. No nie. Lodziu.
Kornelciu.
Sąsiedzi. Symon, no to moje gołębie uratowane.
To my bierzemy ten kredyt. Tylko że na remont kamienicy.
O, to ze mną do spółki.